Tadeusz Dołęga-Mostowicz, Znachor, odcinek ósmy. Zaczynało już szarzeć na wschodzie, gdy po długim stukaniu w zamknięte okiennice dostali się wreszcie do małego sklepiku przesiąkniętego wyziewami beczek od śledzi, odorem piwa i nafty. W izbie za sklepikiem, większej, lecz jeszcze bardziej cuchnącej, pełnej dymu z taniego, kwaśnego tytoniu, siedziało w kącie kilku mężczyzn doszczętnie pijanych. Gospodarz, kwadratowy drab o twarzy zaspanego buldoga w brudnej koszuli i w rozpiętej kamizelce, nie pytając o nic, postawił na wolnym stoliku butelkę wódki i wyszczerbiony talerz z obrzynkami jakichś wędlin. Ale było tu ciepło, rozkosznie ciepło i zgrabiałe ręce zdawały się rozkosznie, aż boleśnie tajać. Pierwsza szklaneczka wódki rozgrzała od razu gardło i żołądek. Przygodny towarzysz nie przestawał mówić. Pijacy z kąta nie zwracali na przybyłych najmniejszej uwagi. Jeden chrapał głośno, trzej pozostali wybuchali od czasu do czasu bełkotem niezrozumiałych słów. Zdawali się o coś spierać. Druga szklanka wódki przyniosła Wilczurowi pewną ulgę. Szczeniasty towarzysz Wilczura podniósł do góry pustą butelkę i zawołał. Panie Drożdżyk, jeszcze jedną, szafarzu wszelkiej radości, opiekunie zbłąkanych, dawco świadomości i zapomnienia. Ponury szynkarz bez pośpiechu przyniósł wódkę, szeroką dłonią trzasnął w dno i postawił odkorkowaną przed nimi. Profesor Wilczur w milczeniu wypił i wzdrygnął się. Nigdy nie pił i wstrętny smak ordynarnej gorzałki wywoływał w nim obrzydzenie. Ale czuł już lekki szum w głowie i chciał oszołomić się zupełnie. Towarzysz profesora zaśmiał się głośno i duszkiem wychylił szklankę. Potem wziął kolejną, stuknął w szklankę Wilczura i wypił. Jeżeli chcesz, maestro, dowiesz się, jak naprawdę wygląda szykowna dama. Możesz się podpatrzeć w łazience przez dziurkę od klucza. Sprawdzisz, powiedzmy, że ma zdezolowany biust i cienkie uda. Dowiesz się o niej czegoś nowego, ale jej, o jej istocie nie będziesz w dalszym ciągu nic wiedział. Bo nawet gdy jest sama i zdejmuje skafander, w który się zawsze ubiera dla ciebie, ma pod spodem drugi, którego nie zdejmuje nigdy i który dla niej samej jest czymś nieprzeniknionym, prawda? Oczywiście są chwile, kiedy można komuś zajrzeć przez rękaw czy za kołnierz. Są to chwile katastrofy. Skafander się rozdziera, pęka, zjawiają się szczeliny i szparki. Ot, ot, na przykład w takiej sytuacji, w jakiej ty jesteś teraz, wodzu. Przetoczyło się po tobie coś ciężkiego.
Pochylił się nad stolikiem, wlepił w Wilczura swoje niebieskie, przekrwione gałki oczne. Prawda? Zapytał z naciskiem. Tak, skinął głową profesor. Oczywiście, gniewnie krzyknął Obiedziński. Oczywiście! Człowiek tak pragnący spokoju, tak jak ja, nie może kroku zrobić, by nie otrzeć się o głupotę ludzką. Bo dno każdej tragedii to głupota. Więc co? Balon czy koturny? Zbankrutowałeś? Wylali cię z jakiegoś ministarnego stolca, czy rozczarowanie? Co? Kobieta. Zdradziła cię. Wilczur opuścił głowę i odpowiedział głucho. Porzuciła. Oczy Obiedzińskiego błysnęły wściekłością. No więc i co? Wrzasnął. Więc cóż to jest? Co to jest? Wilczur chwycił go za rękę. Co to jest? To jest wszystko. Wszystko. W jego głosie musiało być coś, co starczyło za najmocniejszy argument, gdyż Obiedziński uspokoił się, skulił się i zamilkł. zamilkł. Dopiero po kilku minutach zaczął mówić cicho, jakimś narzekającym tonem. Podłe jest życie. A ja mam pecha. Brzydzę się wszystkimi sentymentami. To właśnie los musi wiecznie rozrzucać na mojej drodze różne ofiary sentymentów. Diabli nadali, nie ulega wątpliwości, że to rzecz względna. Jednego maczuga z nóg nie zwala. Drugi poślizgnie się na pesce od wiśni i łeb roztrzaska. Nie ma żadnej miary, żadnego kryterium. Pij, bracie, wódka to dobra rzecz. Nalał szklanki. Pij, powtórzył, wciskając szklankę w palce Wilczura. Ej, drożdżyk, daj następną. Gospodarz zwlókł się ze swojego legowiska w alkowie i przyniósł butelkę, po czym zgasił światło. Nie było już potrzebne. Przez okno z brudnego podwórza zaglądał pochmurny i dżdżysty dzień, a już zupełny dzień. Towarzystwo z kąta, porzuciwszy chrapiącego kompana, wysypało się na ulicę. Obiedziński oparł się na łokciach i w pijackim zamyśleniu mówił. Tak to jest z kobietami. Jedna przyssie się do ciebie i wszystkie soki wyciągnie. Inna obedrze cię z tego, co masz. Trzecia oszuka na każdym kroku, albo i taka będzie, co cię wciągnie w szarzyznę, w powszechne błoto. Pranie, sprzątanie, pieluchy i takie rzeczy, ot i życie.
Ale to nieprawda. To wszystko od mężczyzny zależy, jak jest. Po jednym spłynie gładko, drugi jak postrzelony kot zakręci się, zapiszczy i zdycha. A ty jaki jesteś, amigo? Twardy musisz być, jak wielkie drzewo. Gdyby cię skoro obłuskano, porósłbyś nową. Gdyby cię gałęzie obcięto, wyrosłyby nowe. Ale ot! Wyrwało cię z korzeniami, z gruntu, rzuciło cię na pustynię. Wilczur pochylił się ku niemu i wybełkotał. Z korzeniami. To prawda.